Cześć, witam Was dzisiaj w moim garażu. Dzisiaj rozwiązujemy problem prozaiczny, acz dla mnie istotny. A mianowicie dostępu na pakę od tyłu. Niby żaden problem, ale kiedy mam przerobiony zderzak, powieszone koło, powieszony zbiornik z wodą, to zaczyna się robić problem, żeby dosięgnąć do środka. Przynajmniej od tylnej części. Czy problem, o którym mówię, przedstawia się następująco. Otwieramy pakę i jak teraz gdziekolwiek wygodniej sięgnąć? Nawet jak lodówkę otwierasz, nie jestem w stanie wejść do środka. A jakiekolwiek sztuki alpinistyczne tu po aucie, no szanujmy się. Więc zapraszam Was, zostańcie ze mną, pokażę Wam rozwiązanie tego problemu, oczywiście według Vikinga.
I pomalowane. I tak to wyszło ostatecznie. Mocowany jest w amerykańskim haku, czyli zawsze można wysunąć, wsunąć i zamiast tego włożyć adapter z hakiem. No. Ja uważam robotę za zrobioną dobrze. Pewnie zaraz mi powiecie, że spawy spieprzone czy coś tam, ale ja się dalej tego uczę. Więc kto nie popełnia błędów, się nie uczy. Zaraz sprawdźmy, jak to działa. I jak widzicie, proste, aż skuteczne rozwiązanie problemu. I do lodówki mamy dostęp, i do wszystkiego, co chcemy na plecach. Co więcej, stabilnie stoimy. Bez alpinistyki. He.